Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest warunek z matematyki na studiach. Czy można uniknąć? E, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? E, wy usiądźcie i posłuchajcie. E, moi drodzy, temat dzisiaj dosyć interesujący. No, niedawno skończyła się prawdopodobnie dla większości z Was sesja, albo właśnie i nie. No i stoicie na przykład y, przed taką sytuacją pierwszy raz, może drugi raz, kiedy mówi się, że grozi, ale tak naprawdę po prostu może się wydarzyć warunek z matematyki na studiach. Y, dzisiaj sobie w tym filmie o tym porozmawiamy, bo chciałabym też ściągnąć z tego pewne mity y, i straszydła, ale też także chciałabym troszeczkę Wam powiedzieć jakby jak można uniknąć. To nie chodzi o to, że jest jakiś trik, tylko chodzi o to nastawienie y, części studentów do tego, do tej sytuacji, które widuje na co dzień e, i które czasami uniemożliwia im tak naprawdę zdanie tej matematyki. Zacznijmy od tego, co to jest, jak, na czym polega warunek na studiach z jakiegokolwiek przedmiotu. Oczywiście regulowany prawami indywidualnymi uniwersytetu, uczelni ogólnie może wyglądać wszędzie inaczej, natomiast chodzi o to, że nie zdaliście ćwiczeń lub nie zdaliście ćwiczeń e, z wykładami lub nie zdaliście wykładów. Na każdej uczelni to jest inaczej regulowane i dostaliście e, dwa lub też N Z A L, czyli niezaliczone do indeksu i macie tutaj do napisania podanie, że możecie, czy możecie przejść na następny semestr lub też na następny rok, zależy jak to jest, w jakim momencie jesteście, i powtarzać przedmiot, bo warunek to jest powtarzanie przedmiotu, którego się nie zaliczyło i możecie kontynuować dalej na tym samym, na roku, na którym powinniście być. I teraz sytuacja jest taka, że z tym warunkiem jest różnie. Jeżeli na przykład, przykładowo, macie matematykę, ale nie zdaliście też fizyki lub chemii, albo fizyki i chemii i zabrakło Wam wielu punktów E C T S w sumie, bo jest pewne minimum, może się okazać, że nie możecie mieć warunku, bo po prostu ta, ten pewien pułap punktowy musi być zaliczony na danym semestrze, na danym roku. Natomiast jeżeli macie te punkty E C T S, matematyka, no nie ukrywajmy się, ma sporo punktów E C T S zawsze. I wówczas możecie sobie po prostu napisać to podanie i poprosić o to, że dobrze, czy ja mogę powtarzać przedmiot przez semestr, rok, zależy też jak to wygląda u Was, jak długo to trwa. Ale też od razu mówię, jeżeli studiujecie matematykę, matematykę, to sobie zapiszemy.
Eee, czyli matematyka jako studia. Zdarza się, że niestety mimo tego, że macie wystarczającą ilość punktów i tak dalej, i tak dalej, nie możecie powtarzać przedmiotów i automatycznie tego przedmiotu, którego nie zaliczyliście i lądujecie e, na tym samym roku od początku, dlatego że to jest tak zwana kontynuacja. I tutaj się wiele pojawia niejasności u studentów, to znaczy, przykładowo, jeżeli uczelnia ustali, żeby móc studiować na analizę dwójkę, musicie zaliczyć analizę jedynkę. No i powiedzmy, że nie udało Wam się zaliczyć tej analizy jedynki, nawet w sesji poprawkowej i tak dalej, i tak dalej, no to nie możecie przejść nawet na ten semestr wyżej, czy rok wyżej, zależy jak tam u Was jest. I wówczas po prostu mimo punktów, które macie i wszystko jest ok, niestety to podanie będzie rozpatrzone negatywnie. Zdarza się, że uczelnie pozwalają studiować tak jakby Dwa, dwa, dwie części naraz. Pamiętam ze swojego doświadczenia, że przy niezdaniu któregoś algebry można było studiować algebry obie naraz w jednym semestrze. To było trochę ciężkie, bo jednak one były dosyć trudne, ale uczelnia się na to zgadzała. Czyli jest to pewna indywidualna kwestia, natomiast kontynuacje mogą często być rozpatrywane na studiach matematycznych totalnie inaczej. No dobra, przejdźmy do tego, co my tutaj chcemy jakby powiedzieć. Generalnie z tym warunkiem jest tak często, że nie starcza nam czasu, żeby się nauczyć porządnie, czyli czas dosyć mocno nam tutaj yy, no, przeszkadza, dlatego że jest wiele trudnych przedmiotów, wszystko nowe i tak dalej, jeżeli to jest pierwszy rok, albo po prostu na drugim roku nagle zwaliło się na nas pięćdziesiąt różnych yy, dziwnych przedmiotów, yy, totalnie jakby fascynujących, aczkolwiek wymagających. I teraz często zdarza się, że tą matematykę odkładamy bardzo mocno i to jest, no to nie jest dobra sprawa, czyli jak uniknąć warunku, to jest to, żebyście nie odkładali tego, co nie lubicie, na później, bo okazuje się, że no dobra, mam jeszcze dużo czasu, mam jeszcze dużo czasu, materiał się nawarstwia i możecie potem mieć ogromny, pro, yy, ogromny problem, żeby po prostu nadrobić to wszystko. Nawet o, na przykład na pierwszym semestrze super ekstra zdaliście, na pierwszym roku zdaliście, ale okazuje się, że na drugim roku pojawia się, nie wiem, analiza trójka, czy po prostu jakaś, jakiś inny przedmiot matematyczny i nagle okazuje się, że nie dajecie rady. Dlaczego? Pamiętajcie, że każdy dział też matematyki jest inny, do niego trzeba indywidualnie podejść, e, więc ja tutaj też napiszę, że dział matematyki, bo to nie tylko dotyczy studiów matematycznych, moi drodzy, na wielu kierunkach są podzielone algebra, analiza, geometria, statystyka i to nie jest tak, że macie tylko semestr czy dwa matematyki szeroko pojmowanej, tylko są podzielone przedmioty i na przykład aż do trzeciego roku włącznie macie jakie, jakąś matematykę. I teraz tak, unikanie warunku z matematyki na studiach często wiąże się z tym, że trzeba troszeczkę pokonać własne strachy. Tak to napiszę po prostu. Dlaczego?
E, wie-, no już nie, nie ukrywam, że wiele lat widzę, jak studenci e, walczą ostro przy sesji, zwłaszcza letniej, bo często po całym roku dopiero matematyka kończy się egzaminem, a gdzieś tam e, na koniec semestru są zaliczenia ćwiczeń tylko. I widzę, jak studenci się boją tego, że ojejku, tu ten egzamin u tego strasznego profesora jest e, po prostu e, zawsze taki okropny i w ogóle. I sami no po prostu napędzają te strachy. Czy to jest profesor, czy to jest egzamin, czy jeszcze jakieś dziesięć innych powodów. No i często y, przez to odkładają to, nie przygotowują się, spisują się na straty. I to jest właśnie jeden z powodów, y, albo jedna z rzeczy, które możecie zrobić, żeby uniknąć. Jeżeli nawet egzamin jest trudny, zawsze możecie przygotować się do części tego, która Wam jako tako idzie, albo po prostu przygotować się do części, którą dacie radę zrobić czasowo na przykład. Czyli siadam i ustalam, że będę się uczyć i na przykład ile dam radę zrobić, to dam, ale jedna sprawa jest ważna, żebyście się uczyli ze zrozumieniem, jeżeli macie trudny egzamin i wiecie o tym, a nie wkuwali. Dlaczego to jest takie ważne? Zro-, zrozumieniem jest ok. Dobra, dlaczego jest to takie ważne, moi drodzy? Dlatego, że jeżeli jest trudny egzamin, to zrozumienie e, daje Wam to, że Wy po zmianie funkcji, zmianie czegoś, Wy będziecie mogli dalej liczyć to zadanie, będziecie wiedzieć, jak to liczyć, a jeżeli wykujecie, w tym kroku robi się to, w tym kroku to i w sumie tak naprawdę nauczycie się jakiś na pamięć prawie, że e, paru całek, czy szeregów, czy cokolwiek tam macie, czy jakichś równań różniczkowych, okaże się, że tak naprawdę Wy tego nie rozumiecie i e, nie czujecie tego. I okazuje się, że na przykład wstawi profesor gdzieś x-a, co się bardzo fajnie zdarza. Wam pokażę taki przykład z egzaminu na studiach zaocznych niedawno. Była fajna całka tego typu. Sinus x kwadrat, którą profesor dawał poprzez jakieś dwa lata czy trzy pod rząd. Przy zmianie tam jakiś, nie wiem, tu dał trójkę, tam dał piątkę, gdzieś minusa. I wszyscy się uczyli tej całki na pamięć przez podstawienie, chociaż wydawałoby się, że jak jest mnożenie, to będzie przez części, po czym profesor zmazał kwadrat i wszyscy po prostu polegli i nikt nie wiedział, jak to zrobić. No wiecie, moi drodzy, egzamin się może powtarzać, przykłady mogą się powtarzać, ale warto znać, jeżeli w materiale jest coś, warto mniej więcej pewne rzeczy ogarnąć. Tak jak mówię, nie musicie, jeżeli macie, nie wiem, sześć zadań, dziesięć zadań, nie musicie sześciu czy dziesięciu znać e, super ekstra, ale jeżeli będziecie e, na przykład sobie stwierdzić, szeregów nie ogarnę, czy potęgowych, czy liczbowych, no na przykład, no nie lubię, nie, nie, no nie dam rady, nie tyle nie lubię, ale wiem, że one są takie, że tam mogę siedzieć rok i dwa i tak zawsze coś mnie zaskoczy. Rozumiem to. Ale całki generalnie, no one Bardzo, bardzo trudne, już takie naprawdę odjechane, no to wiadomo, że, że nikt nie policzy, nawet profesor czasami się zatrzyma, ale mm, jeżeli macie jakieś takie typowe przykłady i tak dalej, one są dosyć, można się ich nauczyć, a jak nie jedna metoda, można spróbować drugą, coś się policzy i tak dalej, i tak dalej, więc starajcie się po prostu uczyć ze zrozumieniem i też dlaczego są takie wnioski, dlaczego jest tak, czyli włączać troszeczkę teorii przy tym. Dlatego, że jeżeli uczycie się tylko krok, to, to, to często ta kartka z tym rozwiązaniem tego egzaminu, to, to jest po prostu tak jak w liceum czasami, gdzieś tutaj maznięte, tam maznięte i wynik. Czyli po prostu to nie jest też co, to, co się na, na studiach lubi. Po prostu na studiach lubi się pełne rozwiązania, w którym pokazany jest tok myślenia też osoby rozwiązującej. I dlatego warto, ucząc się po prostu ze zrozumieniem, jakby włączać tą teorię i po prostu starać się, no mówię, poczuć to, chociaż troszeczkę, chociaż część tego materiału. Wiem, że może to być trudne, wiem, że to może być no, nie dla każdego na, na pierwszy rzut oka wykonalne, ale uwierzcie mi, z czasem po prostu dajcie szansę tej matematyce, ona się układa po jakimś czasie i y, przysiądziecie do niej raz, za drugim razem jest lepiej, za trzecim jest lepiej, za czwartym może się zdenerwujecie znowu na coś, ale to jest po prostu pewna ilość czasu potrzebna, tak jak tutaj napisałam. No dobra, jeszcze jak można uniknąć? Jeżeli chodzi o zdawanie egzaminów, tutaj napiszę pewne słowo, które wyraża wszystko, wytrwałość, ale to nie chodzi o to w uczeniu się, tylko wytrwałość w zdawaniu egzaminów, czyli jeżeli nie udało Wam się zdać egzaminu zerowego, pierwszego, jak tam macie, no to profesor wyznaczyć może jeszcze jakiś jeden termin, może niektórzy nawet zdają praktycznie ile się da i proszę tej, te, to jakby kontynuować. To, nie, to jeżeli nie zdaliście raz i już mieliście dwa punkty na dwadzieścia czy coś, to nie znaczy, że w następnym razie nie będziecie mieć piętnaście na dwadzieścia. Czyli proszę się nie zniechęcać, chociaż tych przedmiotów może być sporo, tylko próbować, bo możecie trafić na zestaw zadań, który będzie Wam tak pasował, akurat który przeliczycie noc wcześniej, że po prostu wszystko pójdzie bardzo gładko. I to też często widzę u studentów, którzy, ja zdaję sobie sprawę, że jest to i stres, i, i zmęczenie materiału już, yy, zwłaszcza jak jest ciepło i tak dalej. Natomiast yy, jeżeli nawet profesor ustali ostatecznie egzamin ustny, proszę się tego nie bać, tylko pójść, bo też nigdy nie wiecie, czy nie dostaniecie jakiegoś pytania na zrozumienie, czyli dlaczego funkcję sinus nazywamy okresową. Łatwe pytanie, ale jeżeli będziecie się bać, będziecie unikać albo od razu założycie, że nie wiecie, no to tego pytania nie, na nie nie odpowiecie. Dlatego To wydaje mi się, wytrwałość to jest główny czynnik do uniknięcia warunku z matematyki. Jeszcze jeżeli chodzi o kwestie formalne, często tutaj y, można napisać różne podania, Na, nawet jeśli zdarza, tutaj u studentów się zdarza, y, można napisać podanie na przykład o dodatkowy termin. Jeżeli profesor chce zamknąć w lipcu już y, poprawkowy nawet egzamin, często zdarza się, że studenci zbierają się grupą i piszą, że na przykład poprosimy jeszcze we wrześniu o dodatkowy termin i profesor wtedy po prostu robi jeszcze dla grupy jakiejś większej czy tam mniejszej dodatkowo, żeby po prostu tych warunków uniknąć, bo powody są różne, też niektórzy wyjeżdżają na przykład na jakieś Erasmusy i tak dalej, więc tu proszę naprawdę trzymać się tej wytrwałości i uwierzcie mi, że tutaj już sama y, byłam tutaj świadkiem niejednokrotnie, te warunki znikają. Jeżeli nie gdzieś w lipcu, to po prostu we wrześniu znikają. Warunek jak już jest, to jest, ale y, ta opcja tego warunku znika. Natomiast mogę też y, powiedzieć o osobach, które y, cztery lata nawet powtarzały matematykę, to znaczy na pierwszym roku nie zdały, natomiast y, generalnie była taka sytuacja, że one na pierwszym roku po prostu nie poszły na poprawkę, bo się przestraszyły, na drugim roku coś znowu poszło nie tak i tak dalej, i tak dalej i praktycznie przedłużały studia, bo musiały tylko matematyką się zająć ostatecznie na czwartym roku, bo już tam licencjat miały i ta matematyka tam im wisiała cały czas, żeby mogły przejść na studia magisterskie. Dlatego, moi drodzy, nie poddawajcie się, to jest raz i wiadomo, że egzaminy są różne. Ja też jak widzę często, jak pokazują mi studenci zadania, to widzę, że te egzaminy są bardzo, bardzo interesujące i nie wszystkie faktycznie są do zdania na pierwszy termin, ale też słabną. Na pewno z doświadczenia widzę, że one słabną, że profesorowie widząc, że odsianych jest, nie wiem, osiemdziesiąt procent, one z czasem, oni z czasem, no i też te, te egzaminy układają troszeczkę łatwiejsze, no bo to też nie o to chodzi, żeby nagle na pierwszym czy na drugim roku było sto osób, a potem było dwadzieścia osób. Dlatego warunek z matematyki to jest do uniknięcia, jeżeli już macie warunek z matematyki. A jeszcze jedna rzecz. Ważna sprawa jest to, że jeżeli macie na przykład warunek tylko z, z egzaminu, z wykładów, to dobrze jest walczyć o dobrą ocenę na ćwiczeniach. Naprawdę. E, dlatego, że często zdarzało mi się tutaj prowadzić studentów, którzy mieli cztery lub pięć e, z ćwiczeń. No egzamin był nie do przejścia praktycznie e, dla nich e, i wiedzieli o tym. Po prostu e, mieli tyle innych grubych przedmiotów, że, e, że po prostu nie, nie, nie poświęcili nawet na to czasu. Ale to, że mieli dobrą ocenę z ćwiczeń lub bardzo dobrą, rzutowało na tym, że jak już powtórzyli ten przedmiot, to praktycznie to było jakieś po, z połowy materiału nie zdawali albo Jak mieli pomiędzy znowu, to profesor na dopytce gdzieś tam im wiele rzeczy, że tak powiem, e, zapomniał o wielu rzeczach. Dlatego warto walczyć z tej matematyki od początku, o wszystko. Zresztą na wielu filmach już mówiłam o tym, że warto po prostu zobaczyć, jak to wygląda, e, od początku, czy to są punkty za aktywność, jakieś projekty i tak dalej, i tak dalej. E, no więc moi drodzy, to nie jest taka straszna sprawa. Jeżeli już macie ten warunek, życzę Wam powodzenia. Jeżeli stoicie przed tym i już wiecie, że on będzie, to nie bójcie się go, po prostu powtórzycie sobie dokładnie materiał, który na pewno gdzieś, jeżeli jesteście na studiach mniej lub bardziej technicznych, Wam się przyda. Uwierzcie mi, jeżeli nie na matematyce, to na fizyce, a nawet na chemii różnego typu przekształcenia. Nie wiecie, kiedy nawet mogą Wam wyskoczyć, dlatego e, po prostu to nie jest zmarnowany czas na pewno. To jest raz, a dwa, tak jak mówiłam, po prostu sobie powolutku zobaczcie, co Wam nie poszło w tym roku i w przyszłym, starajcie się tego uniknąć. Wiem, że często też niektórzy nie muszą chodzić już na ćwiczenia, bo jeżeli są zdane, to po prostu przychodzą tylko na sam egzamin, ale to wszystko zależy tak naprawdę od uczelni. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, na które będę mogła Wam odpowiedzieć, bo podejrzewam, że dużo też zależy od regulaminu uczelnianego, możecie do nas napisać. Zapraszam, zapraszam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, moi drodzy, i słyszymy się w następnym.